Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony znowu ja. Dzisiaj przejdziemy się IS-em 7. I co będę tutaj dużo nie mówić, zerknijmy sobie na statystyki. Wróżka 58%, dziesiąty tier, no standardowo, no dziwne, żeby losował nas inaczej. Tych dziesiątek jest dość sporo. Dwie ósemki, przynajmniej u nas. U nas jest jedna ósemka i T-71, natomiast w drużynie przeciwnej ósemek nie ma, więc jesteśmy sobie, jakby nie powiedzieć, tą dziewiątkę w plecy. No u nas zdecydowanie lepsi gracze, chociaż według mnie tak składy są w miarę wyrównane. Tutaj wszystko może się zdarzyć na tych składach. Jedziemy IS-em 7, mapa to Tundra, bitwa to bitwa standardowa. IS-em 7 od razu wam powiem, polecam jechać na linię 9 czy też 0. Tam jest takie fajne miejsce, w którym możecie elegancko postawić sidescrapa i grać na wieżę. Nie chcę przyspieszać, bo znowu gdzieś kliknę, kurczę, i 40 sekund do przodu poleci. Standardowo medy pojechały na górkę, standardowo te deki do krzaczków i standardowo trochę pojazdów pojechało na lewą stronę. I standardowo spotkamy tutaj jakiś hardkorowy opór, czyli Force 155, tam jeszcze będzie E5 prawdopodobnie, E7, jakiś pierdyliard innych pojazdów, które skutecznie będą nam tu naprzykrzały życie. Natomiast wykorzystując atut wieży, będę się starał nią grać i to jest fajne miejsce, ponieważ obczajcie sytuację. Jest miejsce, gdzie można strzelić sobie, no niestety pocisk ten nie trafił i już trzeba się cofać, bo tam jest JG Panzer S100, Arta za nim i co to kombinować. Na szczęście Arta padła, więc co? Podjeżdżam sobie do tego kamienia, robię tutaj side scrapa, wystawiam tylko i wyłącznie wieżę. No zobaczcie, jak to wygląda, jeżeli chodzi o tą stronę. Jakiś dym. Dobra, w każdym razie tak. Może nie. Może teraz, jak nie będzie dymu. Nawet się tak nie da ustać. Gdzie to jest V? O, zobaczcie, w każdym razie widać tylko mój bok przy side scrapie i tylko i wyłącznie wieżę, więc ja tu raczej teoretycznie jestem nieprzebijalny, teoretycznie mogę tutaj zrobić multum damage'a. First 155 trafiony za 473 punkty i z powrotem do skałki. Tutaj kolejny rykoszet od Fosza. No ten Foch, no po prostu nie ma mnie jak przebić, no to jest po prostu niemożliwe, żeby on w wieżę mnie zdołał jakokolwiek przebić. Dwa strzały oddałem. Jest 2-0, no bitwa układa się fajnie.
Pewno się przeładowałem, no i dalej czekam na rozwój sytuacji, czekam, aż ktoś tu wyjedzie. Może powinienem przepchnąć tą linię, ale no lepiej tego nie robić, tam jest za mocne siły przeciwnika są, żeby cokolwiek tutaj robić. W międzyczasie pojawiła się E5, ta E5 wystrzeliła, spróbuję sobie znaleźć na nią miejsce, no niestety tego miejsca nie mam. Kombinuję jak mogę, też nie da rady, wracam z powrotem na miejsce i jest, garnuszek wrócił, więc w garnuszek sobie strzelam. No, troszkę się cofam, aby zniwelować to czas, w którym jestem odsłonięty. MX-50B właśnie sobie wyparował. <laughs> No, myślę, że po prostu nie wiem, jak wyjedzie bokiem, to przeżyje. Bitwa bardzo szybka, bo jest 7 do 2. No po prostu tutaj zostali zrejpieni strasznie. Force 155 z powrotem strzelam po weak spocie. A on się mnie ode mnie dinga. No <laughs> nie ma jak mnie przebić. No to jest pozycja po prostu idealna do tego czołgu. Jak tutaj dojedziecie i oni nie wiedzą, gdzie do was strzelać, to jesteście nietykalni. No niestety, ja się od niego odbiłem, on ode mnie również. Albo on, albo to jakiś inny pojazd. Ja się cały czas tutaj ruszam. Nie daję, nie stoję cały czas w miejscu. Kolejna pestka poszła. 523. On tutaj mi wsadził za 800. No w porządku, no widać znalazł jakieś miejsce, które mógłby nie trafić. A, no tak, weak spota nie trafił. Przy skontowaniu tam nie ma żadnego dodatkowego pancerza. Wieża uszkodzona, nie naprawiam. Nie mam po co naprawić tej wieży. E5. Wykończę E5 czy nie wykończę E5? Aha, chciałem w nią trafić. Niestety nie wyszło. E75 to już strzelił z golda. Bardzo ładnie z jego strony, z golda w dolną płytę. Świetne, świetnie, świetnie. Dalej się kontuje, dalej tutaj sidescrap idzie. 8 do 3. Ja czekam na tę E5, E75, sorry, aż że jakoś może wyjedzie. No ale niestety tak się nie dzieje. Force 155 tak samo jakoś niemrawo, więc chyba teraz to już nie ma sensu robić side scrapa, nie ma sensu się tu kątować, wystawiać wieży. Trzeba po prostu już jechać. Widzę, że ten Force cały czas się na nas patrzy, więc nie będę tutaj na niego wyjeżdżał. Poczekałem sobie chwilę, aż obróci się bokiem. Strzeliłem w niego, żeby mieć pewny strzał, to ja się do tego bokiem. Została S E75, naprawdę bitwa bardzo szybciutka. S od tyłu, pierwszy pocisk w plecy 493, no już 3,5 tysiąca obrażeń. No nie wiem, czy to jest dużo na dziesiątkach. Ja jestem ogólnie zadowolony, jeżeli przynajmniej zrobię damage'u tyle, ile mam HP na czołgu. Wtedy wiem, że mógłbym zniszczyć czołg poziomu tego, co ja. Wtedy jestem zadowolony, tak? <laughs> Inaczej to tak troszkę dziwnie. 4200 ogólnie. Zrobiłem dwa razy damage swojego HP, więc jak najbardziej jest to na plus 15 do 3. Pokaz kątowania sidescrapu ISA 7 oraz gry na wieżę. Jak najbardziej możecie skorzystać z tego sposobu, który Wam teraz pokazałem. Bardzo fajna rzecz. Polecam serdecznie tak robić. No i to by było wszystko. Trzymajcie się. Hej!